Naprawdę, Monika, zawiodłam się na tobie.
Ty wiesz, jakie się tam kity wciska ludziom? Wkopałaś mnie na minę i masz jeszcze do mnie o to pretensje?
To trzeba było zadzwonić, powiedzieć cokolwiek, że ci się nie podoba.
Sama mówiłaś, że mam wam nie przeszkadzać.
Słuchaj, narobiłaś mi wstydu przed Patrycją, a ja poręczyłam za ciebie.
Nie musiałaś. Ja ciebie o nic nie prosiłam.
Radek, powiedz jej coś, bo oszaleję.
Mogłaś się bardziej postarać.
To idź sam na tę pieprzoną infolinię i zobaczymy, jak będziesz tryskał entuzjazmem.
Z całym szacunkiem, ale to nie wina Agaty ani Radka, że nie ma pani wykształcenia i nie nadaje się do żadnej porządnej pracy.
Może się pani nie wtrącać?
Skoro już tu jestem, nie mogę. Bardzo proszę, żeby pani odczepiła się od mojej córki i od Radka.
Nie będzie mi pani mówić, co mam robić.
A właśnie, że będę, bo i tak za długo na to patrzę. Co to za chora sytuacja? Nie powinna mieć pani kontaktu z byłym mężem.
Mamo...
Stop! A ty się lepiej nie odzywaj, bo to także twoja wina. Trzeba było od niej od razu się odciąć, jak tylko poznałeś Agatę. Co to za zwyczaje? Widywać się z byłą żoną.
Nie chcę być niegrzeczny, ale to jest prywatna sprawa między mną, Moniką, a Agatą.
Wszystko, co dotyczy mojej córki, to także moja sprawa.
Najlepiej będzie, jak mama sobie pójdzie.
Coś ty powiedział? Jedyną osobą, która powinna opuścić to mieszkanie, to jest Monika.
I bardzo chętnie, bo nie mam ochoty słuchać rad od twojej porąbanej mamuśki.
Coś ty powiedziała?
Odczep się, dziewczyno, od nich wreszcie, raz na zawsze.
Jak będę chciała.
Mamo, oszaleję, naprawdę zwariuję.
Miałam nic nie mówić, ale nie wytrzymałam nerwowo. Ta Monika jest taka chamska i bezczelna, że człowiekowi się ciśnienie podnosi. Jeżeli Radek nie potrafił jej powiedzieć w twarz, żeby zniknęła z ich życia, ja to zrobiłam. Bo zależy mi na szczęściu i spokoju mojej córki.